Dzisiaj jestem w Rzepniku, w sąsiedniej wsi do tej, w której mieszkam. To tu prowadzę warsztaty dzikiej kuchni, najczęściej pod tą altaną. A tutaj przed starym domem całe pole skrzypu olbrzymiego. I wcale go tu nie sadziłem, on sam się tutaj zasiał. Jego zarodniki są bardzo lekkie, mogą kilometrami się unosić w powietrzu i gdzieś tam, gdzie znajdą odpowiednie warunki, żeby przedrośle z nich wyrosło, po prostu to przedrośle wyrasta i potem, potem dopiero y, ta roślina właściwa na przedroślu. Skrzyp olbrzymi w Polsce był chroniony kiedyś, jeszcze kilka lat temu. Jest w większości terenów Polski bardzo rzadki, natomiast jest bardzo częsty w pasie Pogórza Karpackiego. W niższych położeniach Karpat, tutaj od Krakowa po Przemyśl, jest go naprawdę pełno i jest to duży skrzyp. No w tej chwili w ogóle jeszcze nie wypuścił z tych swoich pędów z liśćmi, ale dorasta nawet do dwóch metrów. Lubi gleby takie lekko wilgotne, jakieś takie wysięki, źródliska, miejsca, gdzie gleba nigdy nie przesycha. Skrzyp olbrzymi ma dużo wspólnego ze skrzypem polnym. W Polsce mamy kilka gatunków skrzypów, ale jedynie te dwa gatunki tworzą osobne pędy z kłosami zarodnionośnymi, bo to są kłosy zarodnionośne. Popatrzcie, ile zarodników on produkuje. Widać na moich palcach takie właśnie ślady żółte po e, tysiącach zarodników. Skrzyp ten występuje, skrzyp olbrzymi, w Europie, rozsiany w różnych krajach. Niezbyt częsty, ale są właśnie miejsca, że, że, że jest częstszy. Na przykład na południu Anglii i właśnie na Podkarpaciu. Natomiast występuje także w Ameryce Północnej, choć nie ma jednoznacznej opinii, czy jest to osobny gatunek tam, nazywany wtedy skrzypem Browna, Equisetum browni, czy jest to tylko podgatunek skrzypu olbrzymiego. W każdym razie bardzo podobny. I tam te właśnie pędy zarodnionośne, zarówno te łodyżki, jak i strobile, jak i właśnie te, te szyszki jakby, były jadane przez różne plemiona zachodniego wybrzeża Pacyfiku. Na surowo nawet te, te łodyżki jedli, czasem też smażono. Natomiast spokrewniony z nim skrzyp polny, dużo drobniejszy i tutaj u nas u mnie we wsi go nie ma akurat, prawie nie ma, to był jadany znowuż w Japonii, jest jadany w Japonii, nazywany tsukushi i tam się po prostu dusi te, te całe właśnie, zarówno łodyżkę, jak i, jak i ten, ten strobil dusi się w sosie sojowym. Ja zwykle dzielę na pół, to znaczy osobno przyrządzam tą część, a osobno tą część. To jest trochę jak makaron.
Tutaj obieram z tych twardych właśnie brązowych części i powstaje taki właśnie makaronik, który jest trochę bez smaku, ale można go, można go jakoś tam przyrządzić z sosem. Strobile skrzypu polnego nazywano na Podhalu sypułkami i podobno dzieci to jadły jako przekąskę w okolicach Zakopanego, ale także nawet dodawano, dodawano je do polewki, do zupy. Jestem ciekaw, czy ktoś z Państwa, kto jest właśnie z Podhala, słyszał o tym, czy pamięta, czy sam może jeszcze właśnie jadł te skrzypy, na przykład wychodząc ze szkoły i wracając do domu na piechotę. Jest to bardzo ciekawa rzecz, bo właściwie w całym folklorze europejskim nie mamy drugiej wzmianki o jedzeniu właśnie tych strobili skrzypów, jedynie na Podhalu i jedynie porównywalne tradycje znajdziemy w Japonii i rzadziej w Korei i w Chinach. I skąd właśnie taka tradycja wzięła się w Zakopanym, tego nie wiemy. No i właśnie wśród Indian wybrzeża Pacyfiku. No nie, niesamowity rozrzut. Wschodnia Azja, Podhale i, i właśnie Indianie pogranicza Kanady i Ameryki Północnej i Stanów Zjednoczonych Ameryki Północnej na wybrzeżu Pacyfiku. Więcej informacji o jadalnych skrzypach i paprociach jest w mojej książce Edible Ferns of the World, jadalne paprocie świata, po angielsku. Ciągle nie mam czasu, żeby ją na polski przetłumaczyć, no bo jest, jest to jednak książka specjalistyczna, ale może kiedyś mi się uda przetłumaczyć, może wzbogacić jeszcze i wtedy będzie także dostępna po polsku. A tu mamy inny gatunek skrzypa, skrzyp leśny. Bardzo podobne pędy do e, skrzypu polnego, tylko że u tego gatunku one wytworzą niedługo zielone listki i nie obumrą. Natomiast u skrzypu polnego te pędy obumrą i potem utworzą się nowe. Podobnie można użytkować jak skrzyp polny, tak właśnie jak Japończycy, duszone w sosie sojowym. To nie jest jakiś wielki rarytas, to bardziej jakiś taki kulturowy zwyczaj. Oczywiście skrzypy są cenionymi roślinami leczniczymi o wszechstronnym działaniu. Nie do końca co prawda wiemy, jak bardzo się różnią poszczególne gatunki. Głównie w farmakopei europejskiej używany jest skrzyp polny. Natomiast wszystkie skrzypy mają bardzo dużo krzemionki. Skrzyp polny, znany lek, szczególnie w schorzeniach nerek, układu moczowego, także bardzo korzystnie działa na skórę i w ogóle w przemianie materii, taki po prostu do herbatek oczyszczających idealny. Ja często piję w mieszankach sobie skrzyp, szczególnie zimą czuję taką, taką potrzebę. W każdym razie Zamiast myśleć o konkretnych właściwościach leczniczych, po prostu można zawsze do diety włożyć sobie kilka takich kłosów zarodnionośnych. Jeśli konsumujemy jakieś rośliny w większych ilościach, to my poczujemy, jak one na nas działają, tak? My powiedzmy po kilku posiłkach będziemy wiedzieli, czy chcemy jeszcze, czy nie. Tak jest na przykład z czosnkiem niedźwiedzim u mnie. Mam takie okresy, że rzeczywiście mam wielki apetyt na niego, a są momenty takie, że może, nie wiem, wątroba jest przeciążona, albo jest już go za dużo zjadłem i po prostu w ogóle nie ciągnie mnie do niego. Także po prostu wsłuchajmy się gdzieś tam głęboko w nasz organizm i będzie dobrze. Bardzo często przypadki zatruć ziołami, które potem są podstawą do delegalizacji ziół, tak na przykład jak zrobiono z żywokostem. To są przypadki osób, które chorują na przykład, ale nie uważają, bo potrafią pić jeden gatunek zioła kilka tygodni non-stop, trzymać się jakiegoś przepisu, pomimo że czują, że czują się coraz gorzej. Także wsłuchajmy się w siebie, jeśli nas odrzuca od jakiegoś zioła, jeśli naprawdę czujemy, że coś tam jest nie tak, coś nas kłuje, po prostu takiej kuracji nie kontynuujmy. Nie dość, że w szkole nam się wpycha głównie wiedzę akademicką, taką wiedzę z głowy, nie uczy nas się tak naprawdę kontaktu z przyrodą, to nie uczy się nas także wsłuchania się we własne ciało, tak? I słuchania tej mądrości głębokiej, wewnętrznej, którą mamy. Oczywiście ona też nas może zawieść, ale na pewno warto jej słuchać. A na koniec pokazuję jeszcze bulwki skrzypu, przypuszczalnie skrzypu leśnego, znalezione na warsztatach w tamtym roku w kwietniu. One są pod ziemią i trzeba by je głęboko kopać, zwykle pół metra, metr nawet, są też głębiej, żeby je znaleźć. Myśmy je znaleźli w norze norników i razem ze razem z czyśćcem błotnym. Natomiast um, one są bardzo smaczne, także jak już gdzieś je znajdziecie, albo wykopiecie z ziemi, albo w oraninie można je znaleźć, czarne na zewnątrz, białe w środku, zawierają skrobie, trochę wodniste, bardzo przyjemne w smaku, mają taki kokosowy posmak i konsystencję właśnie kokosową. Dawniej dzieci gdzieś tam biegały po polach i wiedziały, widziały, że jak takie bulwki są, to można je zbierać i jeść. Takie bulwki mają też inne gatunki skrzypu. Największe oczywiście skrzyp olbrzymi. Te są wielkości paznokci ludzkich, a u skrzypu olbrzymiego takie półtora raza większe. I bardzo podobne w smaku.
A na tym zdjęciu skrzyp olbrzymi, po lewej bulwki wykopane przez uczestników warsztatów, nie, nieukradzione gryzoniom. Popatrzcie, że są ewidentnie większe. No tego nie udowodnię, nie mam tutaj centymetra, ale, ale są rzeczywiście większe. I zdjęcia z tych samych warsztatów. Yy, smażące się na ognisku yy, kłosy zarodnionośne osobno i osobno oderwane szypułki tych kłosów, które są według mnie smaczniejsze. Może nie są tak pokazowe, wyglądają bardziej jak makaron, ale są świetnym dodatkiem do potraw. Pamiętajmy jeszcze, żeby nie jeść skrzypów w nadmiernych ilościach, bo zawierają one tiaminazę. To jest taki enzym, który rozkłada witaminę B jeden, tiaminę, i możemy dostać choroby beriberi od ciągłego jedzenia skrzypów albo paproci. Ale musielibyśmy to robić ciągle, a zwykle przecież skrzypy i paprocie są traktowane tylko jako przystawka w Japonii, jadane tradycyjnie w kuchni japońskiej, więc na pewno takie spożycie miseczki skrzypów od czasu do czasu nam nie zaszkodzi. I tu chciałbym Wam opowiedzieć bardzo ciekawą historię, ale smutną, z Australii. W roku tysiąc osiemset sześćdziesiątym niejaki Robert O'Hara Burke, a także William John Willis i kilku innych mężczyzn rozpoczęło wyprawę mającą na celu przemierzenie Australii z południa na północ. Szukali po prostu trasy dla linii telegraficznych i kolejowych oraz poszukiwali jakichś wielkich mórz czy jezior, które mogły być w środku Australii. Po trzech miesiącach rozbili obóz w Coopers Creek, kiedy zaczęli mieć problemy z jedzeniem na wyprawę, a wtedy tubylcy dali im coś, co nazywało się nardu. Ym, więc to nardu były to formy przetrwalne paproci ym, z rodzaju Marsylia, z gatunku Marsilea drumondi. W Polsce też mamy paproć właśnie Marsylia czterolistna. Ona jest niezwykle rzadka. To są wodne paprocie o liściach jak koniczyna. I ta Marsilea drumondi też właśnie tak, tak wygląda. Natomiast ona rośnie w terenie pustynnym, na takich okresowych bagnach, które pojawiają się tylko co kilka czy kilkadziesiąt lat, nawet trzydzieści lat czeka, żeby wyrosnąć. I leży sobie w takim zaschniętym błocie. Liście marsylii są jadane w wielu krajach, szczególnie w Azji. Natomiast Australijczycy jadali właśnie te formy przetrwalne, które dawały im kalorie, czyli to były bardzo kaloryczne pożywienie, które pozwalało im przeżyć.
Miejscowa ludność mieliła te formy przetrwalne i robiła z nich coś w rodzaju mąki. I członkowie wyprawy też zaczęli tę mąkę jeść. Jak zapisał Wills w swoich, w swoich dziennikach, jedli ponad dwa kilogramy takiej mąki dziennie. Zauważyli, że chociaż nie byli głodni, to zaczęli słabnąć. Mieli powolne tętno i drżące nogi. Wills nie potrafił wyjaśnić, dlaczego głodował, mimo że nie odczuwał głodu. Nie wiedział po prostu, że żywność, którą jedli, zawierała właśnie tiaminazę, która niszczyła im witaminę B jeden w organizmie. Witamina ta ma kluczowe znaczenie dla metabolizmu energetycznego, funkcjonowania nerwów i mózgu. Deficyt witaminy B jeden, nazywany chorobą beriberi, odznacza się właśnie drżeniem kończyn, powiększeniem serca i ogólnym osłabieniem. I wpierw zidentyfikowano go w społecznościach, które jadły głównie polerowany biały ryż. I wtedy właśnie tej witaminy B jeden nie dostarczali sobie. Natomiast członkowie ekspedycji nie wiedzieli jednej rzeczy, że aborygeni, którzy jedli nardu, myli i piekli te przetrwalniki przed ich zmieleniem. I pewnie właśnie to płukanie i pieczenie usuwało znaczną część tiaminazy. Bo samo, sam właśnie to nardu było bardzo ważnym produktem dla lokalnych społeczności, także dysponowali nawet specjalnymi wielkimi kamieniami, które były takimi młynami, można powiedzieć moździerzami, które z pokolenia na pokolenie, być może nawet przez setki czy tysiące lat, były używane do mielenia tych właśnie przetrwalników. Jest to w Australii znany artefakt archeologiczny i można je znaleźć rozrzucone między innymi wokół jezior Willandra. To jeden z punktów na mapie świata, który jeszcze chcę odwiedzić.